Ranking suplementów, jakie polecam, a jakie są beznadziejne. Na miejscu pierwszym umieszczę kompleks witaminowy. Jest to doskonałe rozwiązanie dla kogoś, kto nie lubi łykać dużej ilości kapsułek czy tabletek, a chce zadbać o swoje zdrowie. W rankingu od jeden do dziesięciu umieściłbym go na mocnej ósemce. Suplementem, którego zdecydowanie nie polecam, są aminokwasy rozgałęzione B C A A. Wszystkie benefity płynące ze stosowania B C A A otrzymasz, stosując W P I. Zaoszczędzisz mnóstwo pieniędzy, a izolat białek serwatki niesie ze sobą szereg innych korzyści. Jeżeli będziecie chcieli, nagram o tym kiedyś osobny film. W skali od jeden do dziesięciu daję mu trzy, bo przynosi jakieś efekty, ale są od niego znacznie lepsze produkty. Suplementem, który warto zakupić, są kwasy tłuszczowe omega trzy. Są to jedyne kwasy tłuszczowe, których nasz organizm nie potrafi sobie sam wytworzyć, więc warto dołożyć je do swojej diety. W skali od jeden do dziesięciu jest to mocne siedem. Kolejnym suplementem, na który nie warto marnować pieniędzy, jest glutamina. Podobnie jak w wypadku B C A A, dużo lepszym rozwiązaniem jest zakup normalnego białka. Normalne białko zawiera w składzie zarówno glutaminę, jak i B C A A, a poza tym jest o wiele tańsze. W skali od jeden do dziesięciu umieszczę to na czwórce, ponieważ faktycznie regeneruje nam ścianki żołądka, ale tak jak powiedziałem wcześniej, normalne białko jest znacznie lepszym wyborem. Suplementem, który warto umieścić w swojej diecie, jest również kompleks na sen. Kompleks na sen zawiera w swoim składzie takie składniki jak ashwagandha, L-teanina, GABA czy melatonina, które znacznie przyspieszają, ułatwiają zasypianie i sprawiają, że sen jest znacznie głębszy. Co za tym idzie? Wysypiasz się szybciej i lepiej. Według mojej oceny w skali od jeden do dziesięciu jest to również mocna ósemka. Obserwuj po więcej.